Mojej kuchni? Słuchajcie uważnie. Kuchnia Vascora, mroczny podcast kulinarny, to fikcyjna bajka dla tych, co lubią smak grozy. <laughs> O, to nie jest zachęta do żadnych czynów. To czysta rozrywka w mrocznej odsłonie dla dusz, co nie boją się cieni. Jeśli masz mniej niż osiemnaście lat, delikatny żołądek lub brzydzisz się mrokiem, wyłącz to teraz. A, słuchasz na własną odpowiedzialność. Ja, Vascor, nie ponoszę żadnej odpowiedzialności za twoją decyzję. Wchodzisz do mojej kuchni na własne ryzyko. O, witajcie drodzy słuchacze w kolejnym odcinku Kuchnia Vascora, mroczny podcast kulinarny. Audycji, gdzie smak to nie tylko jedzenie, to tajemnica, to rytuał, to szept w ciemności. Ja jestem Steven Vascor, wasz gospodarz. Nie żaden krzykliwy Gordon Ramsay, tylko spokojny przewodnik po smakach, których nie znajdziesz w żadnej restauracji. Ta audycja nie jest dla każdego. Nie jest dla tych, co wolą nuggetsy z mikrofali czy sałatkę z torebki. To dla wybrańców, dla tych, co czują głód, ale ten prawdziwy, co budzi się w nocy i szepcze w głowie jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dla tych, co wiedzą, że najlepsze mięso to takie, które pamięta swój ostatni oddech. Dziś mamy coś wyjątkowego, coś dla prawdziwych koneserów. Mózg kremowy, aksamitny, jak pudding, który skrywa sekrety. Oraz ozorki. Ach, te ozorki. Miękkie, delikatne, z fakturą, która tańczy na języku. Mm. <laughs> Śliskie, smaczne, palce lizać. Popowiadam wam, jak je przygotować, by wydobyć każdy niuans wspaniałego smaku, każdą nutę, która drzemie w ich włóknach. Skąd takie składniki? Cierpliwości, moi drodzy. Opowiem na końcu.
Zacznijmy od podstaw. Co będzie nam potrzebne? Przygotujcie noże, bo w mojej kuchni każdy krok to taniec ostrzem. I coś do pisania, bo dwa razy nie będę powtarzał. Moja kuchnia to świątynia. Blat jest dębowy, porysowany, poplamiony. Nie pytajcie czym, bo każda plama to opowieść. Lampa wisi nisko, rzuca cienie, które wiją się po ścianach, jakby chciały coś powiedzieć. Radyjko gra cicho, zagłuszając, no wiecie, ciszę. Potrzebujemy noża ostrego, jak myśl, która nie daje spać. Mam taki, klinga z węglowej stali, rękojeść z hebanu, gładziutka, jakby stworzona dla mojej dłoni. Szlifuję go na osełce. To dźwięk, który budzi mięso. Deska do krojenia jest gruba, z rowkami na soki, bo nie marnujemy ani kropelki. Patelnia musi być żeliwna, ciężka, co pamięta każdy zapach. No i garnek na ozorki, głęboki, by gotowały się powolutku. Przejdźmy do składników. Dla mózgu mleko jeden litr do blanszowania, by stracił goryczkę. Mąka, jajko, bułka tarta na panierkę, by chrupał. Masło klarowane, dwie łyżki dla złocistości. Sok z cytryny, by przełamać kremowość. Sól, pieprz, odrobina gałki muszkatołowej dla głębi. A dla ozorków sól morska, gruba jak kryształy z morza, gdzie nikt nie wraca. Pieprz czarny, liście laurowe, trzy dla aromatu. Cebulka, czosnek miażdżony, by sok tryskał. No i czerwone wino, jak krew z dobrego źródła. A, zapach, już czuję mleko, masło, mięso i coś metalicznego, jakby z głębi ziemi. La, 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 składniki świeże, składniki dobre. Zacznijmy od mózgu. Ach, ten mózg jak pudding, ale żywy. Jakby wciąż myślał. Biorę go w dłonie, miękki, śliski, ciężki, z żyłkami, które pulsują pod palcami. Świeży, nie starszy niż trzy dni, bo potem traci esencję.
A, blanszuję go w mleku. Wlewam litr mleka do garnka, podgrzewam, ale nie gotuję. Mózg ląduje w środku, delikatnie wkładam, jak dziecko do kołyski. Pięć minut, nie więcej. Mleko zabiera goryczkę, a zostawia kremowość. Wyjmuję, osuszam papierem. Jest blady, niemal biały, jak z fakturą jest jak mokry jedwab. Kroję na plastry grube, około jednego centymetra. Nóż sunie jakby przez masło, ale z delikatnym oporem. Jakby coś szeptało: nie tnij, nie tnij. Mm, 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 mm. Kroję, kroję, smaczne będzie. O, żyłki pękają, sok się sączy, nie, nie krew, ale coś innego. Coś, co pachnie orzechami i ziemią. Teraz robię panierkę. Mąka, jajko, bułka tarta. Obtaczam każdy plaster, czując, jak klei się do palców. Smażę na maśle, na średnim ogniu. Skwierczy, chrupie, złoci się. Zapach kremowy z nutą orzecha, ale i z czymś metalicznym, jakby krew z głębi. <laughs> Słyszałem o facecie, co jadł mózg bez panierki. Mówił, że smakuje jak tuńczyk, ale bardziej myślący. Ja wolę chrupkość. Teraz weźmy się za ozorki. Biorę je, długie, ciężkie, z tą szorstką skórą, która pamięta, no wiecie, życie. Gotuję je najpierw, biorę garnek z wodą, podaję sól, liście laurowe i cebulę. Wrzucam ozorki, gotuję dwie godziny, aż zmiękną. Potem wyjmuję i studzę. Skóra odchodzi jak rękawiczka, śliska, lepka, z zapachem żelaza i ziół. Kroję je na plastry cieniutkie, pół centymetra. Nóż głęboko sunie, włókna ustępują, ale stawiają opór, jakby nie chciały się poddać. Faktura? Mięciutka, ale sprężysta, jak język, który chciałby coś powiedzieć. O, przygotowuję marynatę. Sól, pieprz, czosnek, miażdżę go, tak żeby sok tryskał i pachniał ostro. O, jeszcze wino. Lejmy hojnie, niech nasiąka. Smażę na maśle, potem duszę z cebulą i winem. Sos powoli gęstnieje, błyszczy. A zapach głęboki, ziemisty, z nutą wina, jakby coś pradawnego budziło się w garnku.
Dusi się, dusi, palce lizać. A czasem jak kroję, widzę obrazy, twarze, oczy, usta, co szepczą. Głupie, prawda? No ale w kostnicy, gdzie pracuję, wszystko wydaje się takie żywe. Hmm, ozorki duszą się dwadzieścia minut, aż sos zgęstnieje. Mózg jest już gotowy, złocisty, chrupiący, kremowy w środku. Sos do ozorków, wino, cebula, masełko redukuję, aż błyszczy jak smoła. Mózg polewam cytryną, sok syczy na panierce, przełamuje tłuszcz. Zapach? Takie masełko orzechowe, wino, żelazo i coś jeszcze, coś, co czai się w cieniu. Czasem widzę cienie na ścianach, nie moje, nie lampy, oczy w tłuszczu patrzące. <laughs> To zmęczenie pewnie, bo pracuję nocami w tej kostnicy. Tam jest tak cicho, tylko ja i moi goście. A, to może czarny humor na rozluźnienie. Ozorek kiedyś mówił, śmiał się, a teraz leży, gotowy, jak w życiu. Jemy, by żyć, ale czasem jemy. <laughs> O, słyszałem o facecie, co jadł ozorek. Mówił, że smakuje jak wieprzowina, ale delikatniejszy, z posmakiem wspomnień. A ja czuję bliskość. To wszystko na dziś, moi drodzy słuchacze. Mózg kremowy i chrupiący, ozorki miękkie i soczyste, a smak jak życie, jak śmierć. Skąd mięso? No z mojej kostnicy, gdzie pracuję, świeżutkie, nie starsze niż trzy dni, chociaż ten mózg może chyba był po jednym dniu. <laughs> Mm, palce lizać, tylko czy swoje. La, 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 la. Smacznego, kochani. Do zobaczenia za tydzień. Wyłączcie światło i słuchajcie szeptów. Przypominam ludzie mroku, Kuchnia Vascora, mroczny podcast kulinarny to fikcyjna bajka dla rozrywki. <laughs> Jeśli czujesz dyskomfort, pamiętaj, słuchasz na własną odpowiedzialność. Ja, Vascor, nie ponoszę absolutnie żadnej odpowiedzialności za twoje decyzje. Do następnego w mroku. Wyłącz światło. W moim magicznym domku wszystko się zdarzyć może.